Pozytywne efekty nowego systemu gospodarowania odpadami na terenie Związku Gmin Zagłębia Miedziowego.
Musieliśmy wybudować ponad pół tysiąca punktów do segregacji.
Polkowicka Straż Pożarna ma nowego komendanta.
Właściwie był to nasz wspólny kandydat.
trzydziesty pierwszy dzień lipca, Katarzyna Szatkowska, witam i zapraszam na informacje. Z ponad dziewięćdziesięciu do około dwudziestu pięciu procent zmniejszyła się ilość odpadów zmieszanych na terenie Związku Gmin Zagłębia Miedziowego. Podsumowanie pierwszego miesiąca obowiązywania nowego systemu gospodarowania odpadami wypada na terenie związku bardzo dobrze. Mieszkańcy segregują, bo mają do tego odpowiednie narzędzia, mówi Emilian Stańczyszyn. Za dwa lata będziemy drugą Skandynawią, dodaje przewodniczący Związku Gmin Zagłębia Miedziowego.
Na terenie Z G Z M odpadów zmieszanych było około dziewięćdziesiąt dwa procent, podobnie jak w całej Polsce. Statystyki na koniec pierwszego miesiąca obowiązywania ustawy śmieciowej pokazują, że nowy system gospodarowania odpadami na terenie związku spełnia swoją funkcję. Odpadów zmieszanych jest teraz od dwudziestu do trzydziestu procent, czterdzieści procent całości to odpady wielomateriałowe, a więc plastik i metal, od dwudziestu do trzydziestu procent to papier, natomiast szkła jest najmniej.
Prawdą jest, że musieliśmy wybudować ponad pół tysiąca punktów do segregacji z tymi żółtymi, niebieskimi, zielonymi klapami na te plastiki, szkło, papier, ale wybudowaliśmy. To wszystko stoi.
Najlepsze wyniki w zakresie segregacji spośród wszystkich gmin zrzeszonych w Z G Z M osiągają Polkowice. Duża w tym zasługa nowych półpodziemnych pojemników na odpady.
Tam jest najmniej ilo-, najmniej ilości śmieci zmieszanych, a najwięcej tych segregowanych. Te śmieci segregowane są każdego dnia sprzedawane od razu, a więc nie musimy się tu w Polkowicach nimi zajmować. Ten pieniądz wraca do systemu, a śmieci zmieszanych jest mało. Oczywiście to, o czym mówimy, to jest pierwszy krok. Teraz wykonujemy kolejne kroki, żeby na dobrą sprawę za dwa lata być Skandynawią.
Nowe prawo śmieciowe obowiązuje w Polsce od pierwszego lipca. Ustawa nałożyła na gminy obowiązek gospodarowania odpadami komunalnymi, na mieszkańców natomiast nowy podatek śmieciowy. Na terenie Z G Z M segregujący mieszkańcy płacą miesięcznie dwadzieścia dziewięć złotych, natomiast za niesegregowane odpady opłata wynosi pięćdziesiąt osiem złotych.
Dziś po trzydziestu jeden latach służby komendant Polkowickiej Straży Pożarnej Wiktor Husar odchodzi na emeryturę. Pracował on w straży, zanim utworzyły się powiaty. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku budował powiatową komendę Państwowej Straży Pożarnej w Polkowicach. Teraz z łezką wokół zostawia wszystko swojemu następcy. Emerytura nie oznacza jednak końca służby pożarniczej. Komendant Husar nadal będzie aktywnie działał w Ochotniczej Straży Pożarnej.
Wiktor Husar został komendantem powiatowym Polkowickiej Straży Pożarnej pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a więc od wejścia w życie reformy administracyjnej w Polsce, która ponownie wprowadziła szczebel administracyjny, jakim są powiaty. Komendant Husar swoją służbę rozpoczął jednak dużo wcześniej.
Wcześniej jako komendant jednostki organizował straż pożarną i całą komendę jeszcze zanim powstał tutaj powiat, bo chcieliśmy mieć służby w przygotowaniu i gotowe do tego, aby powiat mógł rozpocząć swoje funkcjonowanie. Także historia bardzo bogata, historia całego dotychczas funkcjonowania powiatu, jego służb, zasłużony bezsprzecznie dla powiatu wielce człowiek.
Karierę Wiktora Husara można podzielić na cztery etapy. Najpierw służył w Szkole Chorążych w Poznaniu, potem było nadleśnictwo w Chocianowie, a następnie Komenda Wojewódzka w Legnicy i w końcu remiza w Polkowicach. Po trzydziestu jeden latach służby komendantowi ciężko rozstać się z dotychczasowym życiem.
Jestem społecznym działaczem O S P, zarządów i to wojewódzkiego, powiatowego, w gminie Chocianów jestem prezesem. Także na pewno <laughs> nie rozstaję się całkiem ze służbą.
Oprócz służby w Straży Pożarnej komendant ma wiele pasji, na których realizację, jak sam przyznaje, znajdzie teraz czas.
Zaplanowałem sobie sanatorium, także... A moją pasją są przede wszystkim las, grzyby, no i wędkarstwo, na które nigdy nie <laughs> miałem czasu.
Nowego komendanta Powiatowej Straży Pożarnej powołuje szef Komendy Wojewódzkiej po zasięgnięciu opinii starosty.
Ja rozmawiałem z panem komendantem, wyraziłem swoją opinię na temat proponowanego kandydata. Właściwie był to nasz wspólny kandydat, tu nie było żadnych rozbieżności, także cieszę się, że to właśnie ta osoba i ten wspólny kandydat przejmie obowiązki komendanta Powiatowego Straży Pożarnej.
Nowym komendantem Polkowickiej Straży Pożarnej został Sylwester Jadczak.
pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej w każdym miejscu Polski zawyją syreny. Będzie to trzyminutowy sygnał o treści ogłaszam alarm w całym kraju. W ten sposób zostanie przeprowadzony trening zgrywający systemu ostrzegania i alarmowania ludności. Każdego roku właśnie w ten sposób przypominana jest godzina W, czyli moment wybuchu Powstania Warszawskiego.
Od kilku lat pierwszego sierpnia o siedemnastej w całej Polsce wyją syreny. Jest to trening systemu ostrzegania i alarmowania ludności zarządzany przez wojewodę. Data i godzina treningu nie jest przypadkowa. Trzyminutowy sygnał ogłaszam alarm ma także drugie historyczne dno.
Te syreny właśnie dokładnie o tej godzinie Mają uczcić powstańców warszawskich i sam fakt wybuchu Powstania Warszawskiego.
Mieszkańcy powiatu lubińskiego, którzy chcą oddać hołd powstańcom warszawskim, mogą wraz z włodarzami przyjść w godzinę W pod tablicę pamięci na Wzgórzu Zamkowym w Lubinie.
Pan starosta i Powiatowa Rada Kombatantów zapraszają mieszkańców Lubina.
Będzie to sześćdziesiąta dziewiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego.
Lubin pięknieje w oczach. W mieście trwa kolejny etap ukwiecania skwerów, parków i rond. Aksamitki, pacioreczniki i pelargonie zdobią kilkanaście miejsc w Lubinie, między innymi ulicę Odrodzenia i Kolejową. Miasto w całości sfinansowało zakup kwiatów, ich sadzenie, a także bieżącą pielęgnację roślin. Lubin ukwiecany jest już od wczesnej wiosny. Na rondach, skwerach i w parkach pojawiają się wtedy pelargonie, aksamitki, pacioreczniki i begonie.
Akcję tę rozpoczynamy już wczesną wiosną, gdzie nasadzane są kwiaty, które <laughs> można w tym okresie, okresie, okresie nasadzać. Są to między innymi bratki, czyli takie kwiaty, które jeszcze dobrze znoszą zimne wieczory. Natomiast obecnie dokonaliśmy drugiego, drugiego etapu nasadzeń kwiatów ozdobnych w mieście.
Pozostałe konstrukcje kwiatowe ustawione są w różnych punktach miasta. Na latarniach parkowych przed Centrum Kultury Muza zawisły na przykład donice, a w dziesięciu innych punktach ustawiono metalowe konstrukcje piętrowe. Rośliny zdobią również teren wokół Pałacu Ślubów, ulicę Niepodległości i Kilińskiego oraz Skwer Wyszyńskiego. Miasto wydało na nasadzanie blisko sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszych informacjach. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.